Dzień dobry, witajcie, z tej strony Jakub Daniel i dzisiaj porozmawiamy sobie o inwestowaniu w nieruchomości w Meksyku. To już kolejny odcinek z tej serii, gdzie to pomagam Wam i rozwiewam wszelkie wątpliwości, pokazuję wady oraz zalety inwestowania w danym rejonie. Dzisiaj kolebka Karaibów, czyli Meksyk. Słuchajcie, Meksyk jest miejscem, które odwiedziłem już kilkukrotnie. Głównie z punktu widzenia turystycznego miałem okazję go poznać. Natomiast mamy tam na miejscu zaufaną osobę, naszego znajomego, który właśnie zajmuje się sprzedażą nieruchomości w Meksyku. Miałem okazję spędzić z nim kilka dłuższych chwil, aby porozmawiać, jak to wszystko wygląda w Meksyku, aby pokrótce opowiedział mi o zagrożeniach oraz o szansach tego rynku, więc zaczynajmy. W tym odcinku chciałbym przedstawić pokrótce, gdzie inwestować, jeżeli już jesteście tym zainteresowani, oraz jakie kwestie prawne Was czekają. Zacznijmy sobie od Riviery Maya. Mamy tam takie kilka największych kurortów, czyli Cancun, mamy Playa del Carmen, mamy Tulum i mamy Akumal bodajże. Miejscówki, gdzie tak naprawdę odbywa się cała większa turystyka, gdzie w Cancun lądują te wszystkie Dreamlinery, te również z Europy, i stamtąd dostajecie się albo zorganizowanymi transportami, albo ichniejszymi kolektivo do waszych resortów, ponieważ wszystko odbywa się wzdłuż wybrzeża. I mamy tak po kolei. Zaczynamy sobie od Cancun, później mamy Playa del Carmen, nieco niżej już tak właściwie na samym dole tam jest Akumal i Tulum. Więc to Cancun jest uważane jako taka, powiedzmy, stolica tej Riviery Maya. Mamy jeszcze Los Cabos na Pacyfiku, luksusowe kurorty, dużo Amerykanów i Kanadyjczyków tam inwestuje, ale tutaj całkowicie ja nie będę się wypowiadał na ten temat. I Mexico City, stolica, rynek bardziej biznesowy i długoterminowy, co również myślę, że nie jest dla większości z Was, więc tutaj ta Riviera Maya zdecydowanie będzie tym miejscem. Słuchajcie, tutaj musimy się zatrzymać na chwilkę, ponieważ w Meksyku są bardzo specyficzne przepisy i Wy jako cudzoziemcy nie możecie kupować ziemi ani nieruchomości na własność. Uwaga, w pasie 50 km od wybrzeża i 100 km od granicy państwa, czyli w praktyce tam, gdzie właśnie chcielibyście zainwestować. Rozwiązaniem jest tak zwany trust ichniejszy, który nazywa się Fideicomiso. To jest taki trust, którego używamy na przykład w Kambodży do zakupu gruntów i w którym formalnie to bank posiada własność do tej nieruchomości, a Wy macie tutaj takie już prawo do użytkowania i sprzedaży ewentualnej. To działa, natomiast wiąże się z pewnym ryzykiem, Bo własność formalnie w sumie to nie jest w waszych rękach. Wy możecie nią zarządzać, wy możecie ją chcieć sprzedać, chcieć kupić i to wszystko działa, ale w momencie, gdyby w prawie coś pojawiło się, co ma popsuć tą współpracę, powiedzmy, dotychczasową, może się okazać jakimś problemem. Ciągle wspominajmy, że jesteśmy w Ameryce Łacińskiej, jesteśmy w Meksyku i tutaj wszystko może się wydarzyć. Więc jest to rynek dla nieco bardziej agresywnych zawodników z nieco wyższym poziomem ryzyka. Na pewno jeżeli chodzi o zalety inwestowania w Meksyku, ogromny, przeogromny rynek turystyczny. Amerykanie, Kanadyjczycy, Europa, Azja, Arabia Saudyjska, Bliski Wschód zdecydowanie tutaj bardzo chętnie odwiedzają. Meksyk jest wyjątkowy. Meksyk ma niesamowicie bogatą kulturę, wysokie stopy zwrotu. Dobrze położony jest Meksyk, jeżeli chodzi o komunikację. Tutaj drogą powietrzną jest to fenomenalnie wszystko poukładane. Bardzo dobrze położone mieszkania w Playa del Carmen czy Tulum mogą przynosić między 8 a 12% ROI w skali roku z wynajmu krótkoterminowego. Niskie ceny w porównaniu z pozostałymi miejscowościami na Karaibach czy Florydą. Apartament przy plaży w Meksyku kosztuje kilka razy mniej niż podobny w Miami. Więc tutaj na pewno ta cena rekompensuje te wszystkie zagrożenia. Z zalet oczywiście styl życia, słońce przez cały rok, karaibski klimat, kultura, kuchnia meksykańska, dynamiczny rozwój Tulum. To obecnie jeden z najszybciej rozwijających się kurortów świata, pisze tu nam tutaj jeden z artykułów. To wszystko sprawia, że Meksyk kusi. Meksyk kusi zarówno inwestorów stricte biznesowych, jak i tych szukających drugiego domu w raju. Ja osobiście bym tutaj wspomniał o tym, że tutaj jest mimo wszystko lifestyle. Nieruchomość w Meksyku kupuje się nie tylko ze względów na zwroty, ale również ponieważ kocha się to miejsce. I dla wszystkich tych entuzjastów właśnie Meksyku myślę, że jest to wtedy konkretny temat, aby zakupić właśnie tą nieruchomość. Wady i zagrożenia. Ryzyko prawne. Ten trust, który tutaj nazywa się, mogę to źle wymawiać, Fideicomiso, działa, ale pamiętajcie, że jesteście formalnie właścicielami, natomiast działa to do momentu, aż prawo się nie zmieni. Korupcja i biurokracja. Trzeba mieć dobrego prawnika i sprawdzać dokumenty, bo zdarzają się nieuczciwe praktyki. Jak wiadomo, w Meksyku panują, no obowiązują do dzisiaj tak naprawdę kartele gangi, które sterują, które rządzą wręcz tym krajem w mniejszym bądź większym stopniu, ale w jakiś sposób może okazać się, że dany deweloper jest pod wpływami którejś z organizacji, co może w jakiś sposób później być niewygodne później podczas zarządzania taką nieruchomością. Meksyk boryka się z problemami przestępczości zorganizowanej, w turystycznych rejonach jest bardziej bezpiecznie, ale to nie jest Hiszpania czy Chorwacja. No, z tą Chorwacją ok, zgadzam się w 100%. Z Hiszpanią to już różnie bywa, ponieważ Hiszpania nie jest ultra bezpiecznym miejscem, ale no, w Hiszpanii może nie jest to aż takie zagrożenie jak w Meksyku. Z VAT. Zbyt szybki rozwój niektórych rynków. Tulum jest świetnym przykładem. Boom budowlany jest ogromny, a infrastruktura, drogi, kanalizacja, prąd nie nadąża za inwestycjami. I to faktycznie może sprawić, że brak odpowiednio przygotowanej infrastruktury będzie zaburzał pracę danego resortu, danego apart hotelu, którego będziecie właścicielem. Na to też trzeba brać poprawkę. I potężne ryzyko polityczne. Przepisy mogą się zmieniać, a ochrona inwestora nie zawsze jest na europejskim poziomie tak naprawdę. Jeżeli coś pójdzie nie tak, spory tak naprawdę mogą trwać latami, bądź nie zostać nigdy rozwiązane. To sprawia wszystko, że Meksyk, drodzy inwestorzy, jest rynkiem wysokiego ryzyka. Potencjalnie można oczekiwać wysokiej nagrody za to ryzyko z uwagi na ogrom inwestycji Ameryki, Kanady w tamtych rejonach cena będzie rosła dynamicznie. Natomiast to ryzyko podejmujecie sami i nikt nie jest w stanie w jakiś sposób zagwarantować Wam tego bezpieczeństwa, żaden z agentów. Również ja o tym lubię wspomnieć, abyście brali na to wszystko poprawkę. Jak wygląda proces zakupu nieruchomości? Zakładacie fideicomiso w banku, czyli tego trusta. Trust to jest takie zaufanie bankowe, często w formie aplikacji. Następnie notariusz i prawnik przeprowadzają transakcje. Roczne opłaty za fideicomiso to około 500 do 700 dolarów, czyli za to, że w ogóle korzystacie z tego leaseholdu, który oferuje bank. Podatki od wynajmu są stosunkowo niskie, ale zawsze warto skonsultować z lokalnym doradcą. Dobrą praktyką jest też zakup poprzez spółkę w Meksyku, szczególnie jeśli planujecie większe inwestycje. Zakładacie taką spółkę w Meksyku i już na spółkę nabywać te prawa można, co też może być w sumie faktycznie dobrą praktyką w przypadku grubych inwestycji. Lecz jeżeli to jest miejsce, z którego będziecie lifestyle'owo korzystać, bądź będzie jakaś to dywersyfikacja waszego portfela inwestycyjnego, myślę, że Opcja skorzystania z tego lokalnego trusta będzie po prostu tańsza dla Was w rozrachunku końcowym, mimo że ten trust, tak jak już wspomnieliśmy, kosztuje w okolicach 500-700 dolarów rocznie. Dla kogo będzie Meksyk odpowiednim wyborem? Dla ludzi, którzy kochają to miejsce, którzy kochają tą kulturę, tą kuchnię, dla inwestorów z dużym apetytem na ryzyko i z chęcią dużych zysków, dla osób, które chcą zarabiać na wynajmie krótkoterminowym przy turystach z Ameryki Północnej oraz Kanady. I dla tych, którzy marzą o własnym apartamencie na Karaibach, ponieważ Meksyk tutaj w tym rejonie świata się znajduje. Nie polecałbym Meksyku osobom, które oczekują europejskiej stabilizacji prawnej, politycznej, no bo w Meksyku jej nie znajdziecie. Meksyk jest to ogromny rynek z ogromnym potencjałem, natomiast jest też pełny zagrożeń. I moja rada to na pewno traktujcie Meksyk jako miejsce wysokiego ryzyka do inwestycji. I jest to zdecydowanie dla osób o wysokiej granicy tak naprawdę ryzyka. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również, czy wy chcielibyście zainwestować w Meksyku i z jakimi pytaniami, jakie pytania Wam się urodziły podczas tej naszej krótkiej rozmowy. Ja bardzo chętnie odpowiem, ponieważ zdaję sobie sprawę, że jedynie w pigułce opisałem możliwości zakupu tam nieruchomości. Samemu, tak jak już wspomniałem, byłem kilkukrotnie w Meksyku i Meksyk jest fenomenalny. To był tak naprawdę mój pierwszy kontakt z Karaibami. To właśnie była pierwsza moja wyprawa do Meksyku. I Meksyk zrobił na nas ogromne wrażenie. Sama kultura, Chichen Itza, no fenomenalne miejsce, coś pięknego, ci ludzie, którzy tam są, jak oni się zachowują, ich styl bycia, ich wygląd, no niesamowite miejsce i zdecydowanie polecam odwiedzić. Co do wakacji nie podlega to w ogóle wątpliwościom, polecam Meksyk. Zresztą firma, z którą współpracujemy jako kanał, czyli biuro lecęnawakacje.pl, które zapraszam, jest to nasz partner biznesowy. Bardzo chętnie zorganizuję Wam taki wyjazd, a dzięki pominięciu prowizji bookingowych jesteście w stanie nawet kilka tysięcy złotych zaoszczędzić na hotelach, które normalnie rezerwowalibyście poprzez takie portale jak Booking czy Airbnb. I tutaj mówię już o najlepszych hotelach typu Riu Palace, typu Bahia Principe, na których jest tak naprawdę kilka tysięcy oszczędności i te oszczędności wygeneruje dla Was właśnie firma lecęnawakacje.pl. Zachęcam do wejścia na ich stronę, wykupieniu pakietu Przelot plus hotel, a oni już zajmą się całą resztą.
Tak więc w moim rankingu Meksyk trafia na pewno do grupy krajów wysokiego ryzyka. Na pewno nieco zaliczyłbym to do rynku spekulacyjnego. Czy ja zainwestowałbym w Meksyku? Myślę, że jakąś małą część swojego portfela mógłbym poświęcić na inwestycje w Meksyku, ale tutaj już typowo łącząc ten lifestyle, po prostu lubię Meksyk. Na pewno nie byłaby to jakaś znacząca procentowa wartość, ponieważ jest to rynek dla mnie wysokiego ryzyka, rynek dosyć stabilny turystycznie, tak więc nie da mi aż takich zwrotów z inwestycji w nieruchomości, jakie bym oczekiwał. Tak więc Meksyk nie będzie w moim top. Do tej pory, ze wszystkich odcinków, które nagraliśmy dla Was, a jest ich tam jakieś 4-5 odcinków, jesteśmy dopiero na tym etapie, żaden z krajów, które do tej pory miałem okazję Wam przedstawić, nie trafia do tego top 10 destynacji inwestycyjnych. Jeżeli dojdziemy już do tych miejsc w kolejnych odcinkach, będę Wam zgłaszał, że to jest miejsce, które trafia do moich top 10. A uwierzcie, że kilka lat swojego życia biznesowego spędziłem nad tym, aby analizować, badać, szukać oraz zwiedzać te miejsca, więc dosyć mocny rekonesans wykonałem, aby tą serię w 2025 roku i to pod koniec uruchomić, nagrać i wskazać Wam tą ścieżkę jako doświadczony inwestor oraz osoba, która pomaga Wam, drogim inwestorom, swój kapitał inwestować w miejsca bezpieczne, a jeżeli mają być to miejsca o pewnym ryzyku, to dające perspektywę bardzo wysokich wzrostów, o których już w kolejnych odcinkach. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na moją stronę jakubdaniel.pl, gdzie możecie przez formularz kontaktowy również skontaktować się ze mną, jeżeli planujecie zakupy inwestycji za granicą. Ja chętnie odpowiem Wam na wszystkie pytania, udzielę Wam wskazówek, a w wielu tych krajach, myślę, że w praktycznie większości o tych, o których będziemy wspominać, posiadam tam swoje zaufane osoby, które bardzo chętnie to wszystko, te wszystkie informacje skonfrontują jeszcze raz z Wami i będziecie mogli już swoją transakcję sfinalizować. Ja się z Wami żegnam, zostawcie subskrypcję pod tym filmikiem, łapkę w górę, napiszcie jakiś długi komentarz, to tak wszystko dla algorytmów, żeby ten nasz mały kanał tutaj i tę naszą społeczność budować. A już w następnym odcinku porozmawiamy sobie o kolejnej z destynacji. Trzymajcie się, miłego dzionka dla Was. Cześć!